Dzień piąty. Niepokalana Maryja, powszechny pokój. Tylko Bóg. Oto ja, Niepokalana Maryja, powszechny pokój dla całego stworzenia. Popatrzcie na mnie w chwale nieba, zanurzoną w wieczystym pokoju. Uosabiam całą ludzkość, całe stworzenie oddane Słowu Bożemu, które stało się ciałem. Przedstawiam powszechne poddanie się Jezusowi Chrystusowi i dlatego jestem pokojem dla wszystkich, bo mówię wszystkim słowo miłosierdzia, słowo miłości, słowo pokory, słowo zaufania. Jezus wstąpił w triumfie do nieba i przyniósł Bogu w sobie samym odnowioną ludzkość. On jest Synem Człowieczym, Synem Boga. Zrodzony ab aeterno przez Ojca, jest Jego blaskiem i chwałą. Zrodzony jako człowiek przeze mnie, która jestem Jego matką, Jego chwałą i blaskiem. On wstępuje do nieba, aby posłać Ducha Świętego ludzkości i połączyć ją w ten sposób z sobą i z Ojcem i wypełnić w człowieku obraz Boga zniszczony przez grzech. Medytujcie tę wielką tajemnicę i podziwiajcie nieskończoność mądrości Boga. Bóg jest nieskończony, jeden i trójjedyny. Ojciec zna siebie i zradza Syna, który jest blaskiem Jego chwały, ponieważ jest Jego nieskończonym i istotowym poznaniem. Od Ojca i Syna pochodzi Duch Święty, który jest nieskończoną i istotową miłością. Jakaż subtelna harmonia w tym misterium, które możecie adorować, możecie poznać przez objawienie, możecie zaledwie dostrzec w jego nieskończonej prawdzie. Ojciec rodzi Syna i go kocha. Syn wysławia Ojca i go kocha. Pochodząca od Ojca i od Syna miłość jest więc nieskończona, jest Bogiem jak Ojciec i Syn. Patrzcie na kulę, niebiosa, roślinność. Patrzcie na okrąg, na kulę. Bóg umieścił tę figurę we wszystkich ciałach stworzonych, ponieważ stanowi ona niejako obraz Trójcy. Okrąg jest jeden, ale ma początek, który trwa przez całą jego rozciągłość. Ten początek sam tworzy okrąg i go ukazuje. Powiem tak. Okrąg łączy się z początkiem przez swoją rozciągłość i przez swój początek. Możecie powiedzieć, że początek jest całym okręgiem, bo jest, trwa w każdej jego części. Można też powiedzieć, że obwód jest okręgiem, choć nie są tym samym, albo że łącząc kres ruchu punktu z jego początkiem, choć zachowują one odrębność, tworzymy okrąg.
W ten sposób możemy ściśle powiedzieć, że okrąg nie ma początku ani końca, bo każdy jego punkt jest początkiem i końcem, że nie zatrzymuje się nigdy, bo okrąża sam siebie i tam, gdzie napotyka koniec, napotyka początek. Gdzie znajduje początek, tam zaczyna tworzenie, a gdzie się tworzy, tam znajdzie połączenie z początkiem. Tak, Bóg jest nieskończenie istniejący, rodzi Syna, nieskończonego jak On sam i z Nim, poprzez tchnienie, miłość nieskończoną. On nie ma początku ani końca, jest wieczny i w sobie samym ma nieskończony początek, nieskończoną miłość. Bóg Ojciec stwarza wszechświat, aby rozprzestrzeniać swoją dobroć. Jego słowo porządkuje i stwarza wszystko. Aby uwielbić Ojca, Duch Święty czyni płodnym wszystko, aby wszystko miało jedno życie, jeden hymn, jedno błogosławieństwo, które ponownie łączy je z Bogiem. O moje córki, kiedy widzicie niebiosa, kiedy widzicie ziemię, kwiaty, zwierzęta i małe stworzenia, pomyślcie, że to wszystko razem jest godne podziwu i uwielbienia Boga. Bóg Ojciec stwarza jako początek, Słowo porządkuje jako mądrość, Duch Święty daje płodność jako miłość. Nawet w najmniejszej roślinie słyszycie echo tej odwiecznej chwały, bo ona istnieje, wzeszła z ziemi. Jest niezwykle piękna, uporządkowana przez mądrość, która objawia się w każdej strukturze. Jest płodna i ożywa tam, gdzie znajduje śmierć, i umiera tam, gdzie ożyje. Pośród stworzeń Bóg uczynił człowieka na swój obraz i podobieństwo. Obdarzył go inteligencją, aby go poznał, i miłością, aby go pokochał, i umieścił pośród swoich dzieł, aby mógł być poznany i umiłowany. Człowiek obdarzony inteligencją jest wolny, ale jego inteligencja jest ograniczona. Poddany próbie, aby unieść w Bogu swoją wolność, kuszony przez diabła, zobaczył tymczasem siebie samego i upadł w swojej podłości. Stworzony przez ziemię, Delimo Terre, został podniesiony łaską pierworodną, a tracąc ją ponownie upadł w błoto ziemi i jego natura zwierzęca, która oszpeciła jego naturę duchową, ukazała swą przewagę.
Grzech się pomnożył. Człowiek bowiem zadziałał jak zwierzę, mając jedną naturę, duchową duszę, która pozbawiona łaski, pozbawiona pomocy, podążała zgodnie z naturą zwierzęcą i oszpecała się i stawała się obelżywa dla Boga. Obraz Boga w człowieku został w ten sposób oszpecony. Człowiek miał poznać Boga przez Jego dzieła, miał Go kochać, miał zmienić wszystko poprzez jeden akt poddania i miłości, a zamiast tego zbuntował się, niszcząc siebie przez miłość własną. Ludzkość miała wzbudzić w sobie poznanie Boga, miała zapłonąć miłością, ona cała, jak i każda pojedyncza jednostka, miała być na obraz i podobieństwo Boga. Ja jestem pokojem, ja, magnifikat pokoju. Po grzechu wszystko było walką i nieporządkiem. Ludzkość bowiem rodziła tylko grzech i śmierć. Kto mógł uspokoić wszystko w Bogu? Ja, pierworodna, pierwsza z wszystkich stworzeń dzięki łasce, wyszłam z ust Najwyższego. Sprawiłam, że na niebie wzeszło światło połyskujące w owocu mego łona. Ja jestem pokojem. Zstąpiłam od Boga jako ludzkość czysta i nieskalana. Jestem niepokalana, bez tej winy pierworodnej, która była przeszkodą dla człowieka w życiu duchowym. Ja jestem pokojem ludzkości i realizuję w niej obraz na wzniosły sposób. Przychodzę przez Boga, aby Go wywyższyć, taka jest moja misja. Magnificat anima mea Dominum. I jak w Bogu Jego nieskończona chwała jest słowem odwiecznym, ja Jemu rodzę w czasie to słowo, które stało się ciałem we mnie. Exultavit spiritus meus in Deo salutari meo. W ten sposób jestem przedstawicielką ludzkości, która we mnie i dla mnie jedna się z Bogiem i wypełnia Jego plan. Słowo Boże, które stało się ciałem, wybawia ludzkość, aby wcielić ją w siebie, aby uformować Kościół, jego ciało mistyczne. Będzie cierpieć przez to gorzką mękę, ogrom całej ludzkiej nędzy. Ale On jest moim synem, a Kościół jest moją córką i w konsekwencji jego ciało mistyczne należy do mnie, podobnie jak jego ciało realne. Ja więc, jedyne stworzenie, które urodziło się w wiecznym pokoju, które przyszło na ziemię niepokalane, poznałam Boga i doceniając Go, uniżyłam się bardzo, a On spoczął na mnie i zrodziłam Mu słowo, które stało się ciałem.
Respexit humilitatem ancillae suae, ecce enim hoc beatam me dicent omnes generationes. Jakie wzniosłe pojednanie Bóg zdziałał w ludzkości przeze mnie. On zna siebie samego, docenia się nieskończenie, gdyż wie, kim jest i rodzi Syna we wspaniałości swojej chwały. In splendoribus sanctorum ex utero ante Luciferum genui te. Ja, stworzona przez Niego i niepokalana, pozbawiona tego, co może zaciemnić moje poznanie, pełna łaski, znam siebie samą i wyniszczam się przed Bogiem w nowej, zadziwiającej pokorze. On w tym znajduje upodobanie. Respexit humilitatem ancillae suae. O jakim spojrzeniem miłości obdarował mnie Bóg, kiedy cały mój byt od niepokalanego poczęcia kierował ku sobie i zamiast chcieć być podobnym do Niego, jak w swej pysze ośmielał się pierwszy człowiek, cały mój byt unicestwiał się, poznając Go w nieskończonej wielkości. Znajdowałam upodobanie w byciu nikim. Obdarzona zdolnością rozumu już od łona matki, znalazłam upodobanie w byciu bardzo skrytą, małą, zależną od innych, w byciu nikim. Poznanie Boga zrodziło we mnie pokorę i ja od trzeciego roku życia w świątyni czyniłam wszystko, by się uniżyć. Im bardziej poznawałam Boga, tym bardziej czyniłam się przed Nim nikim. To było zadośćuczynienie za ludzką pychę, która poznawała Boga jedynie po to, by głupio dążyć do bycia jak On. To było zadośćuczynienie za pychę zbuntowanych aniołów, Lucyfera, który poznawał siebie nie po to, aby się stać pierwszym sługą Boga, zapalonym miłością, bo olśnionym Jego światłem, ale poznawał siebie samego, aby się puszyć, by pretendować do królowania. Człowiek został stworzony, aby zająć miejsca pozostawione przez upadłych aniołów. Ale człowiek sam upadł, bo diabeł go skusił, nie chcąc, by człowiek te miejsca zajął. Ja jestem stworzeniem, które zadośćuczyniło temu upadkowi i reprezentuje całą ludzkość w miejsce aniołów, całą ludzkość na tej ziemi. Jestem więc królową aniołów i ich rozweselam, bo wznoszę głos pokory w miejscach opróżnionych przez pychę. Wznoszę ten głos w imieniu ludzkości, jestem bowiem córką Ewy. Jestem powszechnym pokojem wszystkich stworzeń. Moje pokorne i pełne głębokiej miłości unicestwienie, które stawia Boga ponad wszystkie rzeczy, czyni mnie matką Boga. Ja, rodząc Słowo, czynię całą ludzkość obrazem Boga, który zna siebie samego i rodzi Słowo.
Rodząc Słowo Boga, które stało się ciałem, ja, królowa, na miejscu upadłych aniołów oddaję Bogu najpiękniejszą chwałę i pełnię posługę anielską w sposób najbardziej podniosły. Czyż aniołowie nie są sługami Boga? Czyż nie powinni ukazywać w ten sposób chwały, prowadząc Jego dzieła? Nie powinni być ambasadorami Jego słowa? Zbuntowani aniołowie to byli ci, którzy odrzucili adorację człowieczeństwa Słowa. To właśnie było ich próbą. Bóg ukazał im przyszłe człowieczeństwo Słowa i chciał, aby byli szafarzami i adoratorami tego człowieczeństwa. Lucyfer uważał się za wyższego z natury, nie chciał służyć i tak stracił chwałę i zatracił się ze swoimi aniołami. Otóż ja zastępuję tę anielską posługę, naprawiając zniewagę uczynioną Bogu. Unicestwiam się w pokorze i poznaję siebie, aby uczynić się bardziej służebnicą Boga. Ecce ancilla Domini. Ofiarowuję w tym oddaniu się na służbę Bogu mnie samą, aby dać człowieczeństwu Słowu Boga, które stało się ciałem. Czynię się Jego pierwszą adoratorką, pierwszą głosicielką i jako Matka Powszechna staję się pierwszą opiekunką i służebnicą Jego dzieła Kościoła. I tak wypełniam anielskie posługiwanie w sposób wzniosły i jestem królową aniołów, pokojem nieba. Poznaję siebie, wyniszczając się, i przyciągam spojrzenie Boga. Respexit humilitatem ancillae suae. I rodzę Słowo Boże, które stało się ciałem, wypełniając w ten sposób w człowieku zachwycający obraz Boga, który poznaje nieskończenie siebie samego i rodzi Słowo. Wdzięczność i docenienie Boga. Ale to nie wystarczy. Człowiek, aby dopełnić w sobie obrazu Boga, musi go kochać. Kochać go, ponieważ go zna, kochać go jako jego stworzenie. Jego miłość musi być inspirowana dwiema zasadami, dwoma źródłami: wdzięcznością co do jego początku i uznaniem jego wielkości. W ten sposób człowiek dopełnia w sobie obraz Boga, Najświętszej Trójcy, w której wieczna miłość jest wdychana i pochodzi od Ojca, będącego początkiem, przez Słowo nieskończone poznanie Boga. Ale cóż człowiek uczynił z grzechem? Okazał się niewdzięczny i okazał brak szacunku Bogu, uważając siebie, on nędzny robak, za podobnego do Niego. Zbuntował się w ten sposób, odrzucając posłuszeństwo, wykoleił się, odrzucając stawianie Go ponad wszystkie rzeczy.
Szatan nie mógł użyć bardziej podstępnej drogi, niż zdusić miłość człowieka do Boga i unicestwić obraz Boga w nim. On, kusiciel, powiedział mu: Bóg wie, że staniesz się podobny do Niego, jedząc ten owoc. Chciał mu powiedzieć: nie dawaj mu swojej wolności, określając ją w nim jako akt posłuszeństwa, ale zatrzymaj ją dla siebie, ponieważ w ten sposób będziesz niezależny. Oto niewdzięczność łotrowska, stworzenie, które się oddziela, które mniema, że się oddziela od swojego początku. Diabeł mówi: ty będziesz jak on, znając dobro i zło. Oto brak szacunku wobec Boga, cała jego nieskończoność, całe jego nieskończone poznanie zostaje zredukowane do poznania dobra i zła, to jest do poznania ludzkiego. Człowiek był niewdzięczny, bo zachował dla siebie swoją wolę, nie myśląc, że Bóg chciał ją w sobie wywyższyć. Człowiek ocenił Boga jako kogoś, w kim panuje ubóstwo życia, chwały, potęgi i kto lęka się współzawodnictwa. To była kobieta, która popadła w podobny obłęd i została zwiedziona. Ja jestem nową niewiastą, pokojem dla wszystkich, tą, która naprawia w człowieku obraz Boga. Moja wola zawierza się jedynie Jemu, ecce ancilla Domini, i rodzę słowo, et verbum caro factum est. Z wdzięcznością podlega Jemu mój byt i wierzę Jego słowu, stawiając je ponad wszystkie rzeczy. Beata quae credidisti, błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła. Magnifikat pokoju. W ten sposób miłość, która miała zapłonąć w ludzkości na obraz wiecznej miłości, paliła się w moim sercu, a ludzkość we mnie powiększyła się, bo dała się Bogu wdzięcznemu. Uświęciła się, bo uwierzyła w Niego i postawiła Go ponad wszystkie inne rzeczy. Fecit mihi magna qui potens est et sanctum nomen eius. Ustanowiony ponownie prawdziwy powszechny pokój to posługa anielska i obraz Boga w ludzkości przedstawiony przeze mnie wytwarza swój owoc i miłosierdzie Boga rozprzestrzenia się na wszystkie pokolenia. Et misericordia eius a progenie in progenies timentibus eum.
Ludzkość jak dzikie drzewo wydała wiele uszkodzonych pąków. Odkupienie, dzieło Jezusa Chrystusa dokonuje tego podziału i Królestwo Boże jest dlatego podobne do sieci, która zagarnia każdy rodzaj ryb i potem je segreguje. Każde stworzenie zostało odkupione, każde stworzenie może być dzieckiem Boga, ale skoro są wolne, nie wszystkie się tym stają, nie wszystkie bowiem czerpią u źródeł miłosierdzia. Nie przejmujcie się więc, jeśli na ziemi widzicie jeszcze walkę, spustoszenie, królestwo zła. Nie przejmujcie się, bo każdy pęd, który nie jest posadzony przez Boga, jest przeznaczony na spalenie i w rzeczywistości całe dzieło Boga jest już spełnione we mnie. Jest spełnione w Jezusie Chrystusie. On jest winoroślą, wy jesteście pędami winorośli, a ja jestem całą ludzkością. Ja także uspokajam, jestem bowiem matką Boga, która wyciąga na piasek ryby. Ziemia jest próbą, to krótkotrwałe przejście. Wieki to chwile przed Bogiem, który w międzyczasie oczyszcza ludzkość swoją potęgą. Fecit potentiam in brachio suo. On rozprasza pysznych, wywyższa pokornych, pozostawia pustymi tych, którym wydaje się, że sobie wystarczą, nasyca tych, którzy stawiają go ponad wszystkie rzeczy. On wypełnia swoje obietnice, jak powiedział Abrahamowi. Ja jestem pokojem dla wszystkich. Kto przychodzi do mnie, przychodzi do Jezusa i jak ja ofiarowuję Bogu Jego Słowo wcielone, kocha Boga uczuciem wdzięczności i szacunku, odnawia obraz Boga zniekształcony grzechem i to jest najwyższym pokojem, bo jest najwyższym porządkiem. Daję wam Jezusa Odkupiciela, Jezusa zranionego, Jezusa Eucharystię. Przyjdźcie do mnie, bo ja mam skarby miłosierdzia i daję wam Jezusa Odkupiciela, Jezusa zranionego dla was, Jezusa Eucharystię. Poznajecie przeze mnie Jezusa, bo ja was przyciągam do Niego, a beze mnie nie ma miłosierdzia, nie ma łaski. Bóg chce takiego dziecięcego poddania się mnie, bo musicie przyjąć Jezusa, poznając waszą nicość. Macie Go jakby zrodzić w waszym życiu. Musicie w Nim kochać Boga. Jego krew przynagla was do wdzięczności i pozwala dostrzec, kim jest Bóg. Kochajcie dla Niego i w Nim. Wasza nędza zmusza was, by biec do Niego, a przyjmując Go żywego i prawdziwego w Eucharystii sprawiacie, że On żyje w was i w pewien sposób Go rodzicie.
Jezus dał się wam jako pożywienie i napój, to jest jako zadośćuczynienie i pomoc w waszych biedach. Dał się wam jako bezkrwawa kopia swojej męki, aby wzbudzić w was wdzięczność Bogu i szacunek dla Niego. On więc zbawia was, odnawiając w was żywy obraz Trójcy. Wy jesteście moimi dziećmi. To, co Bóg daje mnie, ja daję wam i wy musicie być złączeni ze mną w dziecięcej pobożności, tak wielkiej, że czyni was wszystkich żyjącymi w moim niepokalanym sercu. Przyjdźcie więc do mnie, aby znaleźć waszą matkę. Znajdziecie prawdziwy pokój, a waszymi owocami będą owoce miłości i dobra. Bądźcie pielgrzymami na ziemi i nie martwcie się o próby, których doświadczycie ze strony złudnej arogancji bezbożnych. Oni więdną jak siano i są niczym. Skupiajcie całe wasze życie w Jezusie sakramentalnym i upokórzcie się, albowiem w pokornym poznaniu was samych uczynicie Go waszym naprawdę. Magnifikat świętych. Patrzcie na przykład świętych. Oni żyli pokorą, uwielbiali Boga, radowali się w Jezusie, byli więc pełni darów niebieskich, bo Bóg popatrzył na ich upokorzenie i uczynił ich błogosławionymi. Oni zaczerpnęli z miłosierdzia Bożego, byli umocnieni Jego potęgą, byli uświęceni Jego łaską. Realizowali w swoich sercach Królestwo Boże, bo całe ich studium zawierało się w rozproszeniu pychy przez ich naturę, w ujawnianiu się ich nicości, a oni odrzucili dobra przez dobrowolne ubóstwo, aby być bogatymi tylko Bogiem. Byli głodni sprawiedliwości, największej sprawiedliwości, jaką jest chwała Boga, i byli pełni dobra, całe ich bowiem życie, całe ich serce stało się hymnem chwały dla Boga samego. Czyż święci nie żyli wszyscy w moim macierzyńskim sercu? Jeśli ja reprezentuję całą ludzkość, uspokajając wszystko w niebie i na ziemi, kto może uczestniczyć w darach mnie danych bez życia we mnie? Odnówcie w was nabożeństwo do mnie, moje córki, ponieważ w rzeczywistości poznałyście bardzo słabo znaczenie, które ono posiada w waszym życiu i w dziele Boga. To wszystko, co nie jest strzeżone przeze mnie, wyjaławia się nędznie. Bóg bowiem ustanawia porządek miłosiernej opatrzności. Jeśli nie kochacie mnie, nie kochacie Jezusa i jest głupotą mówienie, że kochacie więcej Jezusa niż mnie, ponieważ miłość do Jezusa jest cała, cała w moim sercu.
Śpiewajcie ten wspaniały kantyk, który płynie we mnie przez Ducha Świętego. Ja jestem matką Jezusa i waszą matką i beze mnie wasza miłość do Jezusa jest bezowocna, jest sentymentem bardziej ludzkim niż Bożym. Śpiewajcie, moje córki, także wy ten wspaniały kantyk, który Bóg pozwolił mi zaśpiewać. Magnificat anima mea Dominum. Widzicie, jak wiele życia jest w tym kantyku. Ja potrafiłam go rozwinąć na wiele sposobów. Zjednoczcie się z moim sercem za każdym razem, gdy go wypowiadacie, starając się zaśpiewać go Bogu w niezliczonych i głębokich znaczeniach, które zawiera ten kantyk wypływający z mojego serca przez Ducha Świętego. Odnawiajcie go przez wszystkie dni w tej nowennie do Ducha Świętego i módlcie się w jedności ze mną jak apostołowie, którzy byli ze mną w wieczerniku. Ja jestem oblubienicą Ducha Świętego. Przez Niego stałam się płodna i zrodziłam Słowo Boga. On złączył się ze mną, a więc i mnie złączył z Bogiem w sposób tajemniczy, którego nie możecie pojąć. Bądźcie w moim sercu wszystkie i módlcie się ze mną, aby Duch Święty rozlewał się na papieża, na Kościół, na wiernych i sprawił, żeby pojęli, docenili, pragnęli wielkiego daru, jaki Jezus chce uczynić ziemi w Eucharystii. Skupiajcie się w głębokiej pokorze i stawajcie na ostatnim miejscu. Nie pragnijcie ujawnić się w niczym, bądźcie tak małe, aby przyciągnąć ku sobie łaskę i miłosierdzie Boga. Ja odnawiam w was miłosierdzie, które wam czyniłam przez trzy lata i mówię wam na nowo, ale wtedy byłyście bardzo niewdzięczne, a teraz nie powinnyście takie być, moje córki, bo teraz niewdzięczność byłaby wielkim spustoszeniem. Bóg rozprasza pysznych, wywyższa pokornych. Obecnie nie ma większej pychy niż zarozumiałość, niż pragnienie wypłynięcia, bycia kimś więcej niż inni, zdziałania więcej niż inni. Upokorzcie się, bo widzicie to w moim przykładzie. Ten więcej czyni w Bogu, kto się bardziej uwalnia od siebie. Ten bardziej pokorny, kto zadowolony z bycia nikim przed Bogiem i przed ludźmi. Upokorzcie się, bo jak moja pokora jest pokojem dla wszystkich, tak wasza prawdziwa pokora przyniesie wam pokój i rozszerzy pokój w waszym wnętrzu. Błogosławię was wszystkie także w imieniu Jezusa. Maryja Niepokalana, wasza Matka.